Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj sobotę, dwudziestego dziewiątego kwietnia. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś to przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś tym, którzy są jak małe dzieci. Tak, Ojcze, bo tak się Tobie spodobało. Mój Ojciec przekazał mi wszystko i nikt nie zna Syna jak tylko Ojciec. Nikt nie zna też Ojca, jak tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście. Ja dam wam wytchnienie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem łagodny i pokorny sercem. Znajdziecie ukojenie dla waszych dusz, bo moje jarzmo jest łatwe do zniesienia, a mój ciężar lekki. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o tym, jak ka- że każdy, aby żyć w pełni, musi najpierw obumrzeć. I to obumieranie z jednej strony jest tym zostawieniem tego wszystkiego, na co się składa całe nasze życie, wszystkich naszych przyzwyczajeń, tego wszystkiego, co jest dla nas ważne w życiu. I Pan Jezus mówi nam dzisiaj o tym, żebyśmy potrafili to zostawić. Żebyśmy potrafili, yy, pozwolili temu umrzeć po to, żeby mogło się w nas zrodzić nowe życie, które jest z Niego. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.